Witam serdecznie. sto siedemdziesiąty drugi raz. Wprawdzie nie my się widzimy sto siedemdziesiąty drugi raz, ale tyle razy już Izba, tyle lat już Izba towarzyszy biznesowi krakowskiemu. Chciałbym Państwu życzyć bardzo miłego wieczoru dzisiaj. A na przyszły, nadchodzący rok, wynikający z podsumowania tego, chciałbym Państwu życzyć dużo lepszego roku, mniej czarnych łabędzi, takie zjawisko w ekonomii występuje, a dużo, dużo powodów do uśmiechu i radości, o co pewnie musimy się sami postarać. Bardzo dziękuję.
Bardzo proszę na scenę zastępcę prezydenta miasta Krakowa, pana Jerzego Muzyka, a także prezydenta Izby, pana Sebastiana Kwedeczkę, którzy będą wręczali tą niezwykle prestiżową nagrodę Złotego Krakowskiego Dukata. Tą nagrodę otrzymuje pan Michał Czekaj. Wielkie brawa!
Proszę Państwa, firma Dragon ma pięćdziesiąt lat. To jest y, wiele pracy mojej rodziny, moich rodziców, założycieli tej firmy. Ja mam przyjemność zarządzać firmą od dziesięciu lat, jedenastu. E, przez te jedenaście lat y, głównie tego, czego się między innymi może nauczyłem i głównie, to jest to, że nie można prowadzić biznesu, odpowiedzialnego biznesu, dużego biznesu y, bez lokalnego środowiska biznesowego. Za co serdecznie dziękuję, bo lokalne środowisko biznesowe to jest między innymi Izba Przemysłowo-Handlowa. To
Czym jest Kraków? Dlaczego Kraków jest tak silny gospodarczo i z czego to wynika? Oczywiście odpowiedź jest znana. To wynika z Państwa aktywności, z Państwa kreatywności. Kraków to ponad czterdzieści procent produktu krajowego brutto województwa małopolskiego. Z czego, proszę Państwa, sektor małych i średnich przedsiębiorstw to jest blisko czterdzieści pięć procent produktu krajowego brutto wytwarzanego w Krakowie. Bez Państwa aktywności, bez Państwa przedsiębiorczości nie ma silnego miasta.
Izba Przemysłowo-Handlowa w Krakowie we współpracy z Gminą Miejską Kraków, A B S L, Polską Fundacją Przedsiębiorczości oraz sponsorem tegoż konkursu Bankiem Santander Polska S A zorganizowała po raz kolejny konkurs Mój Pierwszy Biznes, do którego zaprosiła uczniów szkół ponadpodstawowych z miasta Krakowa.